Cześć, jestem VapoManiak i chciałem Was powitać w naszym pierwszym nietypowym filmie, czyli takim mini Q and A, czyli krótko mówiąc, wy pytacie, ja odpowiadam. Jasne, nie jest to póki co formuła Q and A na żywo, ale postanowiłem zebrać takie pytania od Was, które się z jakąś tam częstotliwością powtarzają, czyli to będzie taki rodzaj właśnie najczęściej zadawanych pytań i postanowiłem na nie właśnie w tym filmie odpowiedzieć. To jest forma testowa, dzisiaj odpowiem na, na pięć takich najczęściej padających pytań i ciekaw jestem waszego feedbacku. To co? Zaczynamy. Okej, więc tak jak mówiłem na wstępie, to jest testowa formuła. Chciałbym, żebyście, żebyście po obejrzeniu tego filmu dali mi znać, co, co na ten temat sądzicie i czy chcecie takich filmów więcej. Jeśli tak, to, to będziemy, będziemy zbierać pytania do takich filmów i, i je nagrywać. A oczywiście możemy też czasem pomyśleć nad jakimś Q and A w formie, w formie jakiegoś live'a. Dobra, ale krótko mówiąc, żeby, żeby przejść do rzeczy. Słuchajcie, pierwsze, pierwsze pytanie, które chyba najczęściej się pojawia w pytaniach od Was, to jest, który waporyzator jest najlepszy? To jest pytanie, które, które męczymy w kółko, a, a ja w kółko będę odpowiadał, że nie ma takiego jednego modelu, który, który jest najlepszy, dlatego że dla jednej osoby najlepszy będzie Riser Solo dwa, który, który będzie jej dawał super wydajność i świetny smak. Dla kogoś innego świetnym wyborem będzie Crafty, który będzie oferował dużą moc w takim przenośnym, przenośnym wydaniu. Jeszcze ktoś inny powie, że dla niego najważniejsza jest dyskrecja i u niego najlepiej sprawdzi się, się Pax, a, a ktoś jeszcze inny będzie chciał, będzie mu zależało na tym, żeby przerywać sobie inhalację i u niego najlepiej sprawdzi się Firefly, więc nie ma najlepszego waporyzatora, a jest tylko waporyzator, który do danego użytkownika jest, jest najlepiej dopasowany. I to będę powtarzał właściwie jak mantrę. Odsyłam Was też do, do filmu, który nagrałem na temat wyboru waporyzatora. Możecie teraz link do niego znaleźć na górze, na górze ekranu. A tam opowiadam trochę więcej na ten temat. No, krótko mówiąc, najlepszy waporyzator to jest taki, który sobie dopasujecie do swoich potrzeb i będzie o nim odpowiadał. A najgorszy to jest taki, który kupicie w ciemno, nie wiedząc co to jest, tylko idąc na przykład za jakąś modą, a potem się okaże, że na przykład, że na przykład chcieliście brać pojedyncze wdechy z Paxa, a on taki, taki, w takiej inhalacji się nie sprawdza dobrze. Więc to było, to było pierwsze pytanie. Dobra, drugie pytanie. Który waporyzator jest, jest najbardziej oszczędny? A, no tutaj moim zdaniem królują, królują Dynavapy. Nie mam tutaj akurat żadnego pod ręką, ale wszystkie, wszystkie VapCapy, wongi, OmniVapy to są moim zdaniem najbardziej, najbardziej oszczędne waporyzatory. Kiedyś jak mierzyłem właśnie średnią, średnią wagę swojego nabicia w VapCapie, to było to zero przecinek zero siedem grama, czyli nawet nie zero przecinek jeden, czyli naprawdę to są mikroskopijne ilości, więc jeśli zależy Wam na naprawdę zejściu jak najniżej się da, jeśli chodzi o zużycie suszu, No to polecam wam, polecam wam wszystkie waporyzatory od DynaVap. Jeśli natomiast zależy wam na czymś, co, co będzie elektroniczne, a jednocześnie bardzo oszczędne, no to, to moim faworytem tutaj jest Solo dwa. Tutaj nabijamy tak około zero przecinek jeden grama i to pozwala na taką piętnastominutową pełną sesję, która się składa z bardzo wielu wdechów. No i moim zdaniem, jeśli chodzi o, o takie wykorzystanie pełne suszu i, i jego zużycie w długim okresie czasu, patrząc długofalowo, to Solo dwa jest moim zdaniem najbardziej oszczędnym z elektronicznych waporyzatorów. Tak patrząc, patrząc całościowo. Natomiast jeśli chodzi o, o butanowe, no to one wszystkie są, używają bardzo niewielkich ilości suszu i dają bardzo satysfakcjonujące efekty, no bo tam są, tam są po prostu wyższe już temperatury waporyzacji. Natomiast DynaVap to jest moim zdaniem mistrz oszczędności tak w ogóle. A, dobra. Czemu mój waporyzator nie produkuje, nie produkuje widocznej pary? No tutaj odpowiedzi może być, może być wiele. Po pierwsze, może być na przykład problemem to, że używacie ziół, które ogólnie nie produkują pary. Na przykład, a, na przykład rumianku, to są podobnie jak większość takich, takich ziółek do, do aromaterapii, on zwykle daje jedną, dwie chmurki i, i na tym cała zabawa się kończy, już, już tej pary widocznej nie ma, ale też dlatego, że to nie jest, nie jest taki rodzaj ziółka, które by jakoś intensywnie, intensywnie parowało. No to są po prostu, wiecie, to jest taka nowoczesna wersja picia, picia naparów, waporyzacja takiego rumianku. No i tu jakby o co innego chodzi, tu nie chodzi, tu nie chodzi o parę, więc jeśli waporyzujecie zioła do aromaterapii, nie oczekujcie, nie oczekujcie dużych ilości pary. Drugi powód może być taki, że na przykład używacie suszu C B D, który nie produkuje pary, nie, poda- nie pokazuje tego suszu, to jest Curing Bud od Sativa Poland jako przykład takiego, który nie daje pary, ale spora część suszu C B D na, na rynku, to jest tylko eksponat oczywiście, spora część suszy C B D na rynku takiej widocznej pary po prostu nie produkuje, dlatego że producenci wypłukują je na przykład z T H C, żeby zmieścić się w tym zero przecinek dwa, no i przy okazji wypłukują całą żywicę, która właśnie za to parowanie jest odpowiedzialna. Więc to jest drugi potencjalny powód, czyli, czyli susz C B D. Jeśli, jeśli tak jest, no to po prostu spróbujcie innego suszu. Jest go bardzo dużo na rynku, aż znajdziecie taki, który, który paruje bardziej obficie, jeśli, jeśli to duża ilość pary was interesuje. No a trzeci powód może być taki, że po prostu źle korzystacie ze swojego waporyzatora. Na przykład, na przykład Pax trzy, bardzo popularny model. Wiele osób po prostu zbyt szybko się z niego zaciąga i wtedy produkcja pary, pary jest bardzo marna. Czy na przykład Solo dwa, ktoś bierze jeden wdech za drugim, no i też ma wrażenie, że tej pary nie jest tak dużo. No ale w tego typu waporyzatorach po pierwsze trzeba się zaciągać powoli, to mówię o, o Paxie. Tutaj te wdechy muszą być bardzo powolne, żeby ta produkcja pary była duża i, i ta komora musi być też odpowiednio nabita, w sensie dość ciasno.
A z kolei, z kolei w przypadku solo ważne są właśnie są wolne, długie wdechy, no i też jeszcze ważniejsze są przerwy pomiędzy tymi wdechami, czyli to, żeby ten, i to w ogóle też w różnych waporyzatorach, które działają w oparciu o, o kondukcję, również jest istotne, a solo akurat jest, jest hybrydą. Jest istotne to, żeby, żeby robić po prostu przerwy pomiędzy wdechami, żeby ten waporyzator mógł, mógł tej pary naprodukować. No, więc technika inhalacji też może być, może być źródłem braku pary. A więc krótko mówiąc, najpopularniejsze przyczyny to są albo zioła do aromaterapii, albo susz C B D, który nie daje pary, albo nieprawidłowa technika używania sprzętu. Żeby to dojść do tego, który to z tych czynników, no to musimy się zawsze nad sprawą pochylić trochę, trochę głębiej. A, dobra, który waporyzator jest najbardziej dyskretny? To jest też częste pytanie, łamane często, czy, czy moja żona wyczuje parę z waporyzatora z moich ubrań. <laughs> A, jak widać, jest sporo, sporo użytkowników, którzy się również nawet przed swoimi własnymi żonami chowają. A, ale krótko mówiąc, które są dyskretne? Na pewno nie są dyskretne butanowe waporyzatory jak Sticky Brick, to akurat jest skrajny przykład, bo on jest bardzo duży, ale są też małe waporyzatory typu Punch Mini, którego wam pokazywałem jakiś czas temu. One również nie są dyskretne, no bo po prostu korzystacie z palnika, to wygląda trochę, mówiąc ogólnie, przypałowo. No i, i ten palnik też syczy, to ściąga uwagę. Moim zdaniem dużo bardziej dyskretne są elektroniczne, małe waporyzatory, takie jak właśnie Pax trzy na przykład, albo Da Vinci I Q. One się praktycznie w całości mieszczą w ręce, nie zwracają na siebie uwagi. Jeśli ktoś już im się przyjrzy, to pomyśli, że to jest pewnie jakiś kolejny, kolejny wyszukany e-papieros. No i tego typu waporyzatory są moim zdaniem najbardziej, najbardziej dyskretne, takie małe sesyjne waporyzatorki albo Furna, którą ostatnio testuję zawzięcie. Też mi się ten sprzęt podoba. Moim zdaniem takie po prostu niewielkie elektroniczne waporyzatory to jest najbardziej, najbardziej dyskretne rozwiązanie, jeśli mówimy o, o waporyzacji na świeżym powietrzu. Natomiast jeśli mówimy o zapachu, no to, to tak naprawdę to, to nie ma reguły. Pax na przykład jest super dyskretny z wyglądu, ale produkuje dość, dość sporo zapachu, szczególnie jak leży na przykład nieużywany, nabity suszem. A tak jak mówię, nie ma tutaj reguły. Natomiast pewne jest to, że para nie, nie wchodzi w ubrania, we włosy, raczej, raczej nie jest tak, że jest przez jakiś dłuższy czas wyczuwalna z oddechu, więc jeśli chodzi o zapach, to, to ogólnie wszystkie waporyzatory są raczej bardzo dyskretne. I pytanie na koniec, które pada najczęściej, ile buszków z Fenixa Mini? <laughs> Czyli krótko mówiąc, ile wdechów pary uzyskacie, kupując ten waporyzator? To pytanie pewnie pada najczęściej, dlatego że to jest najpopularniejszy chyba obecnie waporyzator i wśród przynajmniej takich początkujących użytkowników. Natomiast na to pytanie nie ma, nie ma dobrej odpowiedzi, no bo tak naprawdę to zależy po pierwsze od tego, jakiego suszu używacie. Jeden będzie bardziej żywiczny, drugi będzie mniej żywiczny, jeden da więcej pary, drugi mniej.
Na przykład e, może zależeć od temperatury waporyzacji. Wiadomo, że na stu osiemdziesięciu stopniach będzie tej pary mniej niż na, na dwustu dziesięciu. Będzie to zależało od tego też, jak długie robicie te wdechy, no bo ktoś może robić faktycznie jakieś mega wdechy, napełniając nimi całe, całe bongo na przykład, a ktoś może robić takie baby puffs, jakieś małe, małe buszki. No więc tak naprawdę ciężko jest to tak uśrednić. Kiedy mówię o tym, że z czegoś uzyskuję dziesięć piętnaście wdechów, no to mówię, mówię to na podstawie jakiejś takiej ustandaryzowanej, prawda, czyli, czyli używania tego w takich temperaturach, z jakich korzystam, czyli zwykle sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt stopni, czasami, czasami dwieście. No i przy założeniu, że jest to susz, który, który jest wysokiej jakości i, i produkuje dużo pary, bo tylko, tylko takiego używam. Natomiast odpowiadając na to pytanie, nie da się tego tak uogólnić. Jednemu wyjdzie więcej, drugiemu wyjdzie mniej. Można mówić tak orientacyjnie, ale, ale to nie będzie to, co będzie miało zastosowanie u jednej osoby, niekoniecznie będzie miało zastosowanie u innej, więc nie polecam tego w ten sposób analizować po prostu. A, dobra, więc tak jak mówiłem, to były odpowiedzi na pierwszych parę, parę pytań takich najpopularniejszych. Jeśli jesteście zainteresowani tą formą, tą formą filmów, to dajcie znać, będziemy ją kontynuować. Jeśli się wam ten film podobał, to, to dajcie kciuka w górę, dajcie suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. I, i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzięki, do zobaczenia, cześć.